Jestem zaskoczona, bo wszystko jakby zagrało, ja się czuję bardzo dobrze. Biegłam i nie miałam żadnej chwili zwątpienia, nic, nic nie było dzisiaj trudne. To jest mega też tutaj miejsce. Jest taka rodzinna atmosfera. Ja się wychowałam w gminie Gniewino, więc, <laughs> więc to, że tutaj wygrałam, tak, to jest dla mnie no, takie dodatkowe wow.
Na ostatni moment wieczorem się zapisałem tu do Gniewina, blisko z Gdańska. No i ogolone, nie? Pierwszy raz wygrałem Open, także bardzo fajnie. No i bardzo się cieszę. Ja mówię, tutaj ostatni raz trzy lata temu byłem. Wtedy to strasznie tu to pamiętam źle przez ten podjazd, no bo mówię, byłem duży, nie? I, i cierpiałem, ale teraz jakby rower to moja najmocniejsza strona, więc wiedziałem, że tutaj nadrobię, więc praktycznie na tym pierwszym podjeździe już wszystkich miałem, co mi w wodzie uciekli. No i kontrola do końca.